No, trudne, trudne do oceny spotkanie. Myślę, że w drugiej połowie nas e, chcieliśmy przetrwać, a nie przetrwaliśmy. Zapomnieliśmy o tym, że, że jeszcze dobrze by było tą piłkę utrzymać, pograć to, co potrafimy, a myślę, że to była też konsekwencja wcześniejszych porażek i baliśmy się tej, tą piłkę przejąć. E, no szkoda, bo mieliśmy sytuację na cztery jeden, tutaj brak takiego dokładności. E, myślę, że ten ewidentny też faul na Maksiu. E, mógł, może ta bramka na cztery by zamknęła, może by nie zamknęła, teraz możemy gdybać. Przegraliśmy mecz, którym, który nas, myślę, bardzo mocno podłamie i, i tutaj trzeba się będzie zmierzyć z, e, z dużym, e, z dużym problemem w tygodniu, bo za tydzień przyjeżdża mistrz Polski i, i tutaj e, to już będzie, e, jeśli tak będziemy grać jak w drugiej połowie, no to, no to może być e, dla nas duży problem. Mm, no już jest problem, widzimy go, staramy się go rozwiązywać w szatni. E, Weszliśmy dzisiaj na mecz, uważam, dobrze skoncentrowani, dobrze graliśmy, funkcjonowaliśmy tak jak chcieliśmy, strzelaliśmy gole, prowadziliśmy trzy zero. Ta bramka do szatni, myślę, troszeczkę nas, nas z tego wybiła. Mm. No dla mnie to jest trudny, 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 trudny moment, bo, bo też ta bramka na trzy trzy gdzieś tam na moje konto, straciłem piłkę w, w, w rozegraniu. E, gdzieś się podpaliłem tym podaniem do Daniela. Szkoda, nie zasłużyliśmy na, na porażkę za pierwszą połowę, a przegraliśmy zasłużenie za drugą połowę. Tak jest moja, moja kulminacyjna ocena. No myślę, że i indywidualne, i zespołowe, bo, bo no, ta bramka pachniała, już nie powiem innego słowa, e, dużo wcześniej i przetrwaliśmy, przetrwaliśmy, ale mówię, mieliśmy też swoje momenty, których nie wykorzystaliśmy i summa summarum przegrywamy. No i co, zbieramy się i walczymy dalej. No, najlepszy zespół w Polsce, e, jest jeden z najlepszych w Europie, dzisiaj podbudowany awansem do, do najlepszej szesnastki Ligi, Ligi Mistrzów. Eee, co nam, nie mamy do stracenia, będziemy walczyć.
No ciężko cokolwiek powiedzieć o takim meczu. Właściwie mnie personalnie wydawało się, że, że ten mecz na pewno wygramy i tak, tak, też, tak też się czułem przez większość tego meczu i być może, być może za bardzo się tak poczuliśmy. Wyszło doświadczenie z drużyny Clearexu i nie poddali się, szli za ciosem. Na pewno druga połowa w ich wykonaniu była o niebo lepsza niż pierwsza. U nas niestety odwrotnie i, i cóż można rzec. Straciliśmy koncentrację, straciliśmy w końcówce dwie bramki, trzy bramki na właściwie i przegraliśmy ten mecz.
Fajny mecz dla publiczności, rollercoaster taki zafundowaliśmy naszym przede wszystkim kibicom. Ale muszę przyznać, że byłem, można powiedzieć, że pewny po pierwszej połowie, że tego meczu nie przegramy. Zresztą to, co powiedziałem chłopakom w szatni, zacytuję: będziemy frajerami, jak ten mecz przegramy i Bo czuliśmy w pierwszej połowie z meczu, że mieliśmy mnóstwo, mnóstwo sytuacji. No nie, umie, nie umieliśmy gdzieś Widzewa otworzyć. W końcu przy trzy zero się udało. No i po przerwie już zagraliśmy naprawdę bardzo wysoko pressingiem, już tak naprawdę nie kalkulując, ryzykując, grając na pograniczu faulu. I muszę przyznać, że mam ogromny szacunek dla tych chłopaków, bo mimo jakichś tam problemów, z którymi się borykamy, naprawdę gramy kolejne dobre zawody, kolejny mecz. Myślę, że od meczu z Bochnią wszystkie mecze w naszym wykonaniu były dobre. I chwała im za to i bardzo się cieszę, że mogę prowadzić taką drużynę z takim charakterem, bo każde statystyki w, gdzieś w tych wyblokowanych strzałach to znaczy, że gramy z poświęceniem, z charyzmą i chapeau bas dla nich, bo to zwycięstwo naprawdę wywalczyli, wygryźli i, i fajnie się będzie pracować w tym tygodniu po takim zwycięstwie. Cieszymy się yy, i fajnie, że znowu nie mogę wyróżnić jednostki, tylko całą drużynę i to jest wspaniałe. Także bardzo się cieszymy i w dobrych humorach na pewno będziemy wracać do domu.
Fajny mecz dla kibiców przede wszystkim. My jesteśmy bardzo zadowoleni, że, że wygraliśmy ten mecz, przegrywając trzy zero, podnieśliśmy się. E, trener nam powtarzał w szatni, że, że jeszcze wygramy ten mecz i tak się stało. E, myślę, że w przekroju całego meczu byliśmy zespołem dużo lepszym od Widzewa e, i przede wszystkim zasłużenie wygraliśmy. E, fajnie się wygrywa tutaj w Łodzi, fantastyczni kibice są. Też dla mnie to był taki smaczek, bo jedną nogą przed tym sezonem byłem w Widzewie praktycznie. Zostałem w Chorzowie i cieszymy się z trzech punktów kolejnych i trzeba myśleć już o następnym meczu w Komprachcicach.